Witamy Was serdecznie w zimową porę.
Cześć!
<laughs> Mamy ładną pogodę, choć nie jest ciepło, bo zaraz powiem ile. dziesięć stopni jest, co prawda, ale słońce świeci. Jesteśmy dosyć dobrze ubrani. Nie jest aż tak zimno, nie? Trochę wieje.
Wiatr jest trochę chłodny, ale ogólnie słoneczko fajnie dzisiaj operuje.
Tak, no i jedziemy sobie tak, jak to się mówi, w koło komina. Pierwszy taki przejazd nasz, właściwie drugi. E, ale tu jedziemy z Patrykiem. Patryk za nami jedzie, nie wiem, czy będziecie widzieć w lusterku. Także inicjatywa Patryka, dużo nie trzeba było. <laughs> Tak, i na spontanie jedziemy, także śmigamy sobie najpierw na Jaworzynę, a potem sobie, a potem się zastanowimy gdzie.
I tak na spontanie.
Bo już powoli czuć wiosnę. Na razie słychać wiosnę, bo słyszymy, że się budzą ptaszki do śpiewu.
Ale widać też już i po motocyklistach, i że ludzi więcej wychodzi, więc czuć to, że się zrobiło cieplej i każdy chce skorzystać z ładnej pogody.
O, tam widzę, że ktoś jeszcze dołączył do nas, nie wiem, czy z Wałbrzycha też spotkaliśmy się, ale oni tam już byli umówieni, więc pozdrawiamy serdecznie bractwo z Wałbrzycha i do zobaczenia w następnych gdzieś tam przejazdach, nie?
Tak. Sobie tutaj w Mokrzyszowie skręcimy w lewo.
Tak, jedzie za nami ktoś tam jeszcze też.
Mhm. Takim wysokim dosyć, nie? Motocyklem.
Mhm. Niektórzy powiedzą, że nie jeździ się w zimę, bo tam jest sól i tak dalej, no ale umówmy się, nie było dawno już żadnej, żadnych takich opadów śniegu, ani nie było ujemnej temperatury cały czas, nawet w nocy. Więc były też deszcze, to to wszystko zmyło, także nie ma jakiejś tam znowu presji, że ta sól gdzieś tam się dostanie na motocyklu i tak dalej. A poza tym, no trzeba dbać o sprzęcik, więc jak się przyjeżdża, to też trzeba trochę go tam wypieścić, wypastować, wyczyścić i nie powinno być żadnego problemu. Jak to się mówi, jak dbasz, tak masz. No i takie domki ludzie mają, mieszkają sobie.
Ile przebi śniegu już.
No może się teraz przywitamy jakoś.
A dużo tu widzę i maluchów, i żuków.
No. Cześć.
Cześć.
Tak was dogoniłem po prostu, bo tam chłopaki powiedzieli, że już pojechaliście.
No, jedziemy teraz sobie, jedziemy teraz na ten, na Jaworzynę, a potem się zastanowimy gdzie, nie?
Gdzie wy jedziecie teraz? No. To na tę wodę?
Nie wiem. Nie, tam błoto jest, na parkingu tym takim kolejowym, nie?
Tam.
No dobra, to jadę za wami, zaraz pogadamy tam na miejscu.
Na Mietku?
Jedźmy na tą Jaworzynę, a co tam jest? <laughs> Słuchajcie, jedźmy na Jaworzynę, a tam sobie wygooglujemy, zobaczymy co jak i ten, nie?
Gdzie dalej? No.
Dobra.
I będziemy się zastanawiać, gdzie jeszcze pojechać.
No. Dogrzała się maszyna.
Mhm. A ja dzisiaj w końcu się czuję wyspana. Taka fajna była niedziela, że człowiek dłużej pospał i nawet mi się nie chce na motocyklu spać.
<laughs>
<laughs>
Jaworzyna, proszę państwa. Śląska.
Rozkopana nas wita.
Amerykanin by powiedział Jaworzyna.
<laughs>
A tutaj jest ten zalew na prawo, ale my tam nie będziemy jechać, tam pewnie błoto jest.
No bo tam ta droga nie jest asfaltowa do końca.
No. No i tu się zatrzymamy, nie?
Mhm.
Dogrzała się maszyna, to musiałem docisnąć trochę. <laughs> Dobra, to palimy maszyny. Palimy. Opa.
No jak zwykle mam prowadzić, tak?
<laughs> No nie masz wyjścia. Ja nie mam tego takiego uchwytu, nie wiem. Muszę gdzieś znaleźć. Może mam w bagażniku nawet. Zobaczymy, co dalej będzie, no.
No i fajnie, tamten wąwóz dawno nie widzieliśmy, może się zmieniło też, nie?
No.
Tam.
Widzisz, a ja myślałem, że to Czechy, a to nie Czechy, tylko to jest koło Świdnicy bardziej, no.
A ja tak myślałam, że to za Świdnicą.
No to dobrze, no. Mariusz teraz prowadzi, jedziemy na taki wąwóz, na którym byliśmy już kiedyś.
Rzeki Bystrzycy.
A jedziemy sobie tak, rzeki Bystrzycy, a jedziemy sobie zobaczyć dalej, tak.
Już dawno tam nie byliśmy, więc nawet jesteśmy też ciekawi, czy tam się jakoś zmieniło, czy dalej jest tak fajnie.
Zielono, ale...
Pod Piotrowice Świdnickie, nie?
Piotrowice Świdnickie. To niedaleko jest, to już zaraz będziemy. Jak dojedziemy do Pankowa, to w Pankowie będzie już blisko. A tutaj jest jakiś kościółek też? Piotrowic Świdnickich.
No i przynajmniej będzie tak, jak mówiliśmy na początku, że będziemy się kręcić w koło komina.
No tak.
<laughs>
<laughs> O, już jakieś traktory wyjechały.
No, wiosenne prace.
No. Ale nie jedzie ciufcia.
Wolne wszystko.
A, tu jest droga, ta wiesz, szybkiego ruchu. Pełen łącznik. Ilekroć jadę takimi drogami, to mi się od razu przypomina ten serial Zmiennicy, jak y, ta piosenka początkowa jest, nie?
Mhm.
Tam ta in, na intro tam właśnie, nie?
No, no.
Że jest coś tam, co jest do cholery za zakrętem.
Za zakrętem.
<laughs> Serpentyny i zakręty.
Mamy Panków i teraz będziemy w prawo chyba skręcać, tak. I będziemy tam gdzieś jest ta yy, Bystrzycy, taka, taka dolina, można powiedzieć, klif. Klif chyba, nie?
No, taki wąwóz mi się to kojarzy. O, kotek.
Ale wąwóz to jest chyba...
No, wiem, że tam były takie rozmowy, nie? <laughs> Mocno geograficzne.
Nie, nie, ale wąwóz to jest chyba jak jest, jak jest z dwóch stron takie, nie? To jest wąwóz. Popatrzcie, patrz. Ty, tu jest ten...
To jest ten zamek chyba, tak?
No.
No, taki bardzo, no, zniszczony.
Ale ruiny. Ale rzeka, patrz, to ta Bystrzyca, o, jaka szeroka tutaj skubana, popatrz, płynie, nie?
W ogóle jest wysoki poziom chyba dosyć.
No. Witamy w Pankowie. Tu też koniki jakieś są, czy co?
No, stadnina może. Ale no na pewno tutaj w Pankowie właśnie ten y, ruiny zamku były.
Ale fajnie. No.
To, co przejeżdżaliśmy.
A tutaj chyba coś jest? Nie, tu boisko jest piłkarskie.
Mhm. Też taka mała mieścina, ma takie boisko duże.
Straż pożarna.
Mhm.
Ochotnicza. Czekaj, to ja go wyprzedzę już. Ale jeszcze dalej.
Też chyba jakieś są osoby tam, bo,
To gdzieś tutaj może.
bo ktoś stoi też tu w polu.
No.
Tak trzeba stanąć gdzieś chyba koło niego. Ale tam taki chyba był mm, asfaltowy ten, nie?
No.
Taki, o właśnie, no.
Tutaj chyba staniemy sobie. Nie wiem, czy się da, da nam tutaj stanąć.
Czy się zmieścimy w trójkę? No.
No.
Może.
Jak ja tu stanę?
Dobra, to ja schodzę.
No. No i jesteśmy. I tu będziemy musieli sobie tamtędy przejść, nie? O, sarna, patrz.
O, patrzcie, sarny.
Ty, a co tam? Pies goni go.
No właśnie, jedna sarna ucieka. <laughs> A ja mówię sarny.
A ten pies nie da rady przecież.
Nie, ale sobie goni. Przestraszył ją.
Daj chłopie spokój. <laughs> Zobacz.
A w ogóle
<laughs> Będzie dobrze spał.
właściciel woła, ale nie słucha, je, biegnie dalej.
Także o, tutaj oficjalnie teraz Mariusza możecie sobie poznać. Mariusz dołączył do nas, a Patryka to znacie. Patryk już jest stały bywalec. <laughs> To idziemy teraz tam. Tam to znaczy zobaczycie.
Pola, pola.
O, tam ludzie idą nawet.
No, <laughs> szukają go już. On tam się łączy z tą sarną teraz. <laughs>
Na obiedzie jest.
No to idziemy. To taki so, solidny piec.
Ale nie T D I.
<laughs>
Także można zagazować.
A ty masz rzędówkę, to jest rzędówka, nie?
To jest R trzy, trzy cylindry.
Trzy cylindry. Ale sprzęt jest fajny, no.
Ale tutaj za bardzo miejsca nie widzę na drugą osobę, Patryk.
A co tutaj masz ten? Tak.
<laughs>
Tu jest kluczyk do włączenia? A, to jest stacyjkę?
Nie, to jest blokada yy, kierownicy.
A, kierownicy tu. Aha. A gdzie masz kluczyk?
Nie ma.
Nie ma tu? Bezkluczykowe? A, fajne.
Słuchaj, na, na taki motor to nie bierzesz do tyłu, tylko na kolana do siebie. Nie?
<laughs>
Ale mam drugą kanapę w domu, także będę zmieniał.
O.
Tak?
<laughs>
Na dwuosobową.
No bo twoja lubi jeździć, nie?
No.
No.
Ale te kuferki to też fajna rzecz, nie?
No, kufra, kufry bardzo fajne.
A, a jak tutaj będziesz dodawał, jak nogi będzie miał ten pasażer?
Gdzieś w tym miejscu są.
A to sety jakieś trzeba dołożyć, tak?
No, trzeba dołożyć.
Aha.
No bo miejsca dużo jeszcze jest tu z tyłu.
Także fajnie było, nie? O, konie jadą, patrzcie.
No, zaraz będziemy je straszyć.
Koniki.
Konia.
Niech koniki przejadą, bo się wystraszą, co? Koniki! I pies. Patrz.
No.
Dobry.
Dobry.
W tamtą stronę, także czekamy, aż, aż przejedziecie.
No właśnie czekamy, żeby przyjechali.
No, bo płoche one.
No, niech się nie boją tam. Taki rzadki widok, nie?
Nawet jak auto jedzie, to tak omijają, no.
Ale to tego z tego Pankowa chyba, nie?
Bo tam też jakaś stadnina chyba jest, nie?
Chyba tak.
Coś może być, takie małe na dwa konie, to każdy pod domem może mieć.
Tylko tam przy wjeździe było nawet em, no takie napisane panków i konie, nie? Tak w tym.
No.
Te strzegomy i tak dalej, to są niektóre takie stadniny wielkie. Jest jest takie, co to nawet zawody są koni na całą Europę, tam jest taki pałacyk też,
No.
No.
nie pamiętam jak to się nazywa, ale tam też żeśmy kiedyś byli, jak są zawody konne, to tam pełno koni, taki festyn duży, że tam lizaki i wszystko, nie?
Janów, Janów.
No.
Janów chyba to się nazywa.
Tak. No i zobaczyliśmy sobie rzekę, jak płynie.
No, fajnie, fajnie. Zobaczcie, jak to jest. Ten, ten już tu schodzi ta cała ziemia i tutaj już jest jakby zrównane, bo zaraz przecież będziemy jechać przez, przez most, gdzie jakby no jesteśmy na linii, na linii z, z wysokością rzeki, nie?
Mhm.
Także patrz, jak fajnie, tylko to jest taka jedna górka i to tak fajnie wygląda, nie?
Mhm. No, jak jest cieplej, to tam można właśnie nawet sobie ognisko, bo widzę, że było miejsce, nie?
Tak, no fajne miejsce.
Rozpalić, posiedzieć, pooglądać.
Będziecie mieli pineskę pod tym filmem.
Tak. <laughs>
<laughs> Zresztą też link do tego naszego poprzedniego filmu, chociaż jest stary już, ale, ale trochę zdjęć z drona właśnie tam jest, nie?
Ale tam zielono znowu było ładnie.
Takich może nie najlepszych, ale, ale tam też fajnie można sobie obczaić, zobaczyć.
Mhm.
Marcinowice, Wierzbna. My jedziemy chyba w lewo teraz, no bo tam pojedziemy sobie. O, tutaj jest, witamy właśnie w, w Pankowie, no.
W Pankowie i koniki.
Mhm. No i mamy tą... O, i tu mamy koniki, patrz. Też.
No właśnie, o jak fajnie.
No. Wystraszyły je chyba, czy coś, bo są w poi... ten, wodę sobie piją z rzeki.
Mhm.
<laughs>
No malowniczo tu i tutaj ten ruiny. Ale tutaj nie można, tak, nie można tu wchodzić.
I tam są te konie też. Nie, bo to takie jest widać, że zaniedbane bardzo. No i jesteśmy w Komorowie.
Od tej strony to rzadko kiedy jedziemy.
No.
Też takie przyjemne to miejsce.
No.
Lubię tu przyjeżdżać.
Tak, szczególnie jak jest ciepło, nie?
No.
Słońce świeci, to... To dziękujemy Wam za, za wspólny spędzony, spędzony czas. Mariuszowi i Patrykowi też dziękujemy za wspólny przejazd.
Dzięki.
Będziemy jeszcze zwiedzać świat. Dużo zostało, no.
I tak, jeszcze może, jeszcze może coś tam znajdziemy, nie?
Tak.
Każdy coś pokaże każdemu.
Tak.
Może jeszcze ktoś się dołączy.
<laughs> Dokładnie. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Cześć.
I...
Marta, Marta, ubieraj się, bo jedziesz następnym razem, no.
Alicja, też się szykuj na następny raz.
O, słyszysz, Alicja?
Tak, więc czekamy i będzie większa proporcja wtedy, no, bardziej wyrównana
<laughs> Tak.
No, pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
dziewczyn i chłopaków.
Będzie cieplej, będzie lepiej, bo na razie to <laughs> kurde.
Wytrzepało.
Tak.
Wytrzepało. Trzymajcie się, cześć, hej.
Cześć.